Rośliny łąkowe możemy przenieść do ogrodu na dwa sposoby. Przez pobranie pędów zielnych i próbie ich ukorzenienia oraz przez zbiór nasion i wysiew wczesną wiosną na rozsadę lub bezpośrednio na miejsce stałe. Pierwszą rośliną, którą warto przenieść do ogrodu, jest żmijowiec, który jest powszechnie spotykany w całym kraju na terenach nizinnych. Najczęściej rośnie na suchych łąkach, przy torach kolejowych czy nieużytkach. Jest rośliną dwuletnią i zakwita dopiero w następnym roku, po wysianiu. Dorasta do 100 cm, a w glebach bogatszych może osiągnąć naprawdę pokaźne rozmiary. Lubi dużo słońca, podłoże suche, przepuszczalne, piaszczysto-żwirowe, obojętne, zasadowe, ale również i kwaśne. Kwitnie od czerwca do października i jest idealny do okładania bolesnych i opuchniętych ran. No i poza tym jest miododajny, dlatego warto przenieść go do ogrodu. I jeszcze taka ciekawostka, przez dużą ilość olejków eterycznych i innych substancji odstrasza krety i nornice. Możemy go przenieść przez wysiew nasion lub pędy zielne. Kolejną idealną rośliną do zagęszczenia ogrodu, do sadzenia przy obwódkach bylinowych, pod okapem większych drzew jest bodziszek łąkowy. Oprócz tego, że jest miododajny, to również ma właściwości lecznicze. Kwitnie od czerwca do września, wymaga gleb żyznych, azotowych, zasobnych w wapń i lubi rosnąć w półcieniu. Naturalnie występuje na wilgotnych łąkach, pastwiskach, przydrożach czy w zaroślach. Do ogrodu możemy go przenieść dzięki nasionom lub pędom zielnym. W ogrodach naturalistycznych pełnych kwiatów jednorocznych, jak i bylin nie może zabraknąć chabrów. Występują w postaci roślin jednorocznych, jak i bylin. Do ogrodów przenosimy je dzięki nasionom, które są dosyć charakterystyczne. Kwitnienie zaczyna w czerwcu, a po skoszeniu łąki w czasie lata ponowi swoje kwitnienie również we wrześniu. Powszechnie występuje na umiarkowanie wilgotnych i wilgotniejszych łąkach i pastwiskach, na glebach mineralnych i torfowych, dość żyznych. Dlatego takie warunki musimy mu zapewnić w naszych ogrodach. No i oczywiście wymaga dużo słońca i idealnie poradzi sobie w dłuższych okresach suszy. Wszystkie odmiany chabra są miododajne. Jest również rośliną leczniczą. Z jego kwiatów możemy zrobić napary, którymi okładamy zmęczone oczy pracą przy komputerze lub zbyt intensywnym słońcem. Kolejną rośliną, którą warto mieć w ogrodzie, jest wrotycz. Jest rośliną, która powszechnie występuje w całym kraju. Rośnie na poboczach dróg, ugorach, brzegach lasów, w zaroślach i rowach. Roślina ta odstrasza różne owady. O tym macie we wcześniej wspomnianym filmie. Dodatkowo, a może przede wszystkim, ma ogromne, niesamowite właściwości lecznicze. Bardzo ładnie komponuje się na rabatach bylinowych, ale również wśród niższych krzewów. Nadaje się do wazonów, jak i na suche bukiety. Do ogrodu możemy ją przenieść dzięki nasionom. Przez swoje właściwości lecznicze jest zakazaną rośliną przez Unię Europejską. I kolejną taką rośliną jest dziurawiec, który występuje praktycznie w całej Polsce, na polach, łąkach, nieużytkach. Jest rośliną wieloletnią, dorastającą do prawie 100 cm Potocznie jest nazywany zielem świętojańskim. Wymaga dużo słońca, a co do ziemi podłoża nie jest zbyt wymagający. Dziurawiec uważany jest za lek uniwersalny. Jego największym atutem są właściwości antydepresyjne, przeciwnerwicowe i uspokajające. Możemy go mieć w ogrodzie dzięki nasionom i pędom zielnym. Piękna i długo kwitnąca marchew zwyczajna. Powszechnie występuje na suchych łąkach mineralnych, próchnicznych, na podsuszonych torfach, a także na glebach piaszczysto-gliniastych, dość żyznych. Jest naprawdę bardzo często spotykana przy rowach i na nieużytkach. Jest rośliną dwuletnią. W pierwszym roku tworzy różyczkę samych dużych liści, w następnym natomiast wytwarza pęd kwiatowy. Kwitnie w czerwcu. Gdy ją skosimy, po raz drugi wykształca bez jakichś większych problemów kolejny pęd kwiatowy i kwitnie do września. Jest miododajna i piękna w naturalistycznych, bylinowych ogrodach. Jest rośliną leczniczą. Do ogrodu możemy ją pozyskać dzięki nasionom. Naprawdę warto. Tej rośliny chyba nie muszę przedstawiać. Jednoroczny rumianek, który kwitnie od maja do października, a pozyskać go możemy do ogrodu dzięki nasionom, które siejemy bezpośrednio do gruntu we wrześniu, październiku lub wczesną wiosną. Z suszonych kwiatostanów rumianku przyrządza się różne napary oraz nalewki. Zastosowań ma ogrom, dlatego warto go mieć w ogrodzie. No i poza tym pięknie wypełnia, uzupełnia rabaty bylinowe. Kolejną rośliną, którą warto mieć w ogrodzie, jest krwawnica. Do nasadzeń przy oczkach wodnych lub w miejscach bardziej podmokłych, ponieważ naturalnie występuje przy brzegach rzek, w mokrych rowach i na wilgotnych łąkach. Potrafi dorosnąć do nawet 1,5 metra, zwykle jest to 80 cm. Kwitnie od końca czerwca do września. Jest rośliną miododajną i leczniczą. Ma zastosowanie jako środek przeciwkrwotoczny, przeciwgorączkowy i przeciwzapalny. Do ogrodu możemy ją pozyskać dzięki nasionom oraz pędom zielnym. Z nasion do ogrodu pozyskamy kolejną bardzo ciekawą rośliną, jaką jest krwiściąg. Naturalnie występuje na łąkach trwałych o zmiennej wilgotności, okresowo podsychających. Jest byliną, wiosną rozwija się późno, kwitnie w połowie czerwca, odrasta dobrze, po raz drugi wykształca dużą ilość pędów kwiatowych i kwitnie aż do września. Jest pięknym wypełnieniem rabat i nasadzeń bylinowych. Krwiściąg lekarski ma zastosowanie nie tylko w medycynie naturalnej, lecz również w kuchni. Charakteryzuje się licznymi właściwościami prozdrowotnymi, można go pić, ale również stosować miejscowo. Na różne stłuczenia i obrzęki, jak sama jego nazwa na to wskazuje. Najlepiej rozwija się w nasłonecznionych i półcienistych miejscach o wilgotnym, żyznym podłożu. W gorące, upalne lato wymaga podlewania, gdyż nie toleruje suszy. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć krwawnika, który jest miododajny i pięknie wypełnia bylinowe nasadzenia. Naturalnie występuje w całym kraju, praktycznie wszędzie. Rośnie na różnych rodzajach gleb umiarkowanie wilgotnych, średnio zwięzłych, a nawet i suchych. Jest byliną o długim okresie wegetacji, kwitnie późno Od końca czerwca do października. Bardzo wcześnie odbija wiosną, więc jest idealną rośliną zagłuszającą chwasty. W medycynie naturalnej najbardziej wartościowy jest kwiat, który stosowany jest na problemy z układem trawiennym. Napary natomiast mają silne działanie antybakteryjne i sprawdzą się idealnie przy stanach zapalnych gardła czy jamy ustnej. Zewnętrznie stosowany idealnie sprawdzi się w pielęgnacji cery trądzikowej, łagodzi stany zapalne skóry i hamuje rozwój bakterii. No i jest miododajne, trzeba go mieć w ogrodzie. Bluszczyk kurdybanek. Idealna roślina płożąca, która sprawdzi się w okapie dużych drzew. Jest mocno zadarniający i zimozielony. Idealnie również się sprawdzi w miejscu, w którym nie możemy zrobić trawnika. Rośnie w zaroślach, przydrożach, na łąkach i na skrajach pól. Zakwita w drugim roku życia, kwitnie od kwietnia do czerwca. Jest mocno miododajny, no i poza tym jest rośliną leczniczą. Jest naturalnym antidotum na zatrucie organizmu. Jest bardzo bogaty w składniki odżywcze i sole mineralne. Jego zastosowanie jest ogromne. Do ogrodu możemy pozyskać go dzięki sadzonkom zielnym oraz wysiewie nasion bezpośrednio do gruntu. I to jest ta roślina, o której mówiłam Wam we wstępie. Zamierzam ją przenieść do mieszkania, ponieważ idealnie sobie również poradzi w domu, na parapecie, co Wam na pewno pokażę w jednym z moich vlogów. Dlatego zachęcam Was do subskrypcji, żebyście wiedzieli, kiedy ten film się pojawi. Oprócz roślin wskazanych w tym zestawieniu, z powodzeniem możemy przenosić inne bardzo przydatne, użyteczne rośliny, na przykład dziewanny, ostropest czy konkol łąkowy. Jakie jeszcze rośliny według Was warto przenieść do ogrodu? Dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem. Jest bardzo dużo roślin, które warto przenieść do ogrodu, nie tylko ze względu na walory estetyczne i właściwości lecznicze, ale również dlatego, że są to rośliny rodzime, charakterystyczne dla większości zbiorowisk w naszym kraju. Ze względu na modę i dobry dostęp do roślin obcego pochodzenia sadzimy je bardzo często w ogrodach, najczęściej nowoczesnych. Przez ten trend i taką modę zapominamy, jak mamy bogate środowisko i jak cudowne rośliny rodzime.